Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym włosowym testem. Będziemy testować sobie e, lokówkę, która ostatnio była bardzo dużym wiralem e, na TikToku. No i postanowiłam zamówić ją w wersji chińskiej. To jest e, lokówka z sheglam. Ja szczerze mówiąc, jak wpisywałam w Google, to pierwsze co wyskakiwało mi Shein. Więc myślałam, że to jest może jakaś odnoga Shein, sheglam. Nie wiem, nie, nie mam pojęcia, możecie dać mi znać, jeśli wiecie. W każdym razie zamówiłam tą lokówkę z Shein, mam ją tutaj, zaraz ją sobie razem odpakujemy i zobaczymy, czy w ogóle działa. Jeszcze na wstępie powiem Wam, że w ogóle zapłaciłam za nią jakieś pięćdziesiąt złotych chyba, była za osiemdziesiąt, jakiś tam kupon jeszcze miałam, więc finalnie zapłaciłam za nią pięćdziesiąt złotych. Także co, nie przedłużając, odpakujmy sobie tą lokówkę i sprawdźmy, jak ona działa. Na pierwszy rzut oka pudełko wygląda dosłownie tak, jakbyśmy poszli sobie gdzieś do Media Expert czy innego sklepu z elektroniką i zakupili taką oto lokówkę. Spodziewałam się, że przyjdzie w jakimś, wiecie, no-name kartonie, a tutaj mamy dedykowane pudełeczko, więc fajnie. Wszystko jest zabezpieczone folią. Nie przygotowałam się, nie mam nożyka. Nie myślałam, że to będzie aż tak zabezpieczone. Także pazurem odpakowałam i jedziemy. Uwaga, uwaga, pierwszy, yy, pierwsze spojrzenie. Wygląda to w taki oto sposób. Powiem Wam, no czuć trochę ten plastik. Wybrałam sobie wersję różową w ogóle. Była chyba jeszcze jakaś fioletowa, czarna, o ile się nie mylę. Ja postanowiłam, yy, że wezmę różową. No i tak się to prezentuje. O, tu w ogóle, kurde, zaplątała się nawet... Mm, o matko jedyna, słuchajcie, to nie jest byle co. <laughs> Mamy tutaj taki grzebyk w zestawie z, z taką ostrą końcóweczką do y, przedzielania sobie włosów i dwie spinki. Wszystko jest w podobnym kolorze, także podejrzewam, że pozostałe zestawy miały y, to w swoich kolorach. No co, no na pierwszy rzut oka powiem Wam, że jestem w szoku, bo jest naprawdę dobrze. A nie dokończyłam w ogóle myśli. Generalnie czuć, że, że jest to taki plastik, ale może się nie stopi i, <laughs> i nie wtopi we włosy. Zobaczymy podczas użytkowania. W każdym razie, no wiecie, też za pięćdziesiąt złotych od Chińczyka nie ma za bardzo co się spodziewać. Ważne, żeby działało, ale już widzę, że mamy tutaj tak przycisk włączania. Tu mamy regulację temperatury, więc też jak najbardziej na plus. No i tutaj chyba wybieramy sobie skręt lewo, prawo, tak mi się przynajmniej wydaje. Pokażę Wam z bliska, jak to się prezentuje.
Mamy oczywiście też instrukcję obsługi, ale kto by czytał takie rzeczy? Raczej nikt. No najbardziej powiem Wam, na ten moment jestem zaskoczona tymi spineczkami, którymi można sobie tutaj e, oddzielić włosy. To jest, to jest bardzo fajne. Fajny dodatek. No ale co, dobra, no najważniejsze to czy działa. Jezu, powiem Wam, że jestem zestresowana. <laughs> Nie wiem, jak to działa. Już chyba widzę pierwszy minus i pierwszą rzecz odróżniającą ją od tych e, oryginalnych. Ale jeszcze doczytam, może dla pewności, jednak się przeproszę z instrukcją. <laughs> Doczytałam, co ją odróżnia od tych oryginałów. No to to, że y, tam widziałam, że dziewczyny sobie mm, dawały włosy, naciskały przycisk, to kręciło, kręciło, kręciło i w momencie jak mm, włos był już nakręcony, to ta lokówka pikała i wtedy po prostu się z niej zabiera włos. Tutaj tak się nie dzieje, tutaj chyba samemu się to ustala, bo, bo trzymałam to dosyć długo, żeby się kręciło, a nic mi nie piknęło, więc, więc domyślam się, że trzeba to po prostu robić na czuja i, i sobie sprawdzić, ile trzeba trzymać. Ale tak to się prezentuje. Coś tam się kręci. No i tutaj w środku jest to... O! Jest ciepłe, zdecydowanie jest ciepłe. Dobra, ale może przejdźmy do rzeczy. Boję się to gdziekolwiek tu położyć, żeby mi się nic nie spaliło. W każdym razie, no co, wykorzystamy chyba te y, spineczki i spróbuję jakoś sobie tutaj może oddzielić włosy, żeby mi tutaj nic nie latało. Dobra. I tu też, żeby nam nie latały. Dobra, i mam tutaj pasmo włosów dosyć duże. Podzielę je może jeszcze. Tu są trochę nierówne te włosy. Ech, moje wymysły fryzjerskie. Dobra, mamy takie pasmo, więc zobaczymy, jak się nam to zakręci. To powinno zrobić się chyba w ten sposób. No i co? Jedziemy z tym. Aha. Nie wydarzyło się tu zupełnie nic. Nie wiem, czy ja nie potrafię tego używać, czy to jest aż tak e, mało oczywiste.
Dobra. No, no chyba tak to nie powinno wyglądać. Jezu, o co chodzi? Czekajcie. No przecież to musi jakoś działać. Dobra, to chyba trzeba wziąć po prostu stąd i to się tu owija. Dobra, mamy to. Mamy to, teraz czekamy na efekt. Nie wiem, ile powinnam to trzymać. Zaraz się przekonamy. Może powinnam nastawić jakiś minutnik? Nie mam pojęcia. No właśnie w tych oryginalnych to pikało, kiedy już lokówka uznała, że jest zakończone. A nie wiem jak tutaj. Trzymam, trzymam i nie pika, <laughs> żebym zaraz nie straciła włosów. No dobra, chyba wystarczy. I uwaga. First look. Nice! Spoko. Ej, fajnie to wygląda. No powiem Wam, że jestem naprawdę zaskoczona. Mam nadzieję, że dobrze to widać. Jest taka sprężynka. Nice! Dobra, nie ma co, lecimy dalej. Spróbujemy sobie w ogóle jeszcze na test takie grubsze pasmo. Czy to, czy to sobie poradzi? Bo szczerze mówiąc, no jakbym miała swoje włosy tak po kosmyku, takim malutkim e, robić, no to przecież siedziałabym z tymi włosami ze dwie godziny. To nie ma sensu w ogóle. Dla mnie coś musi działać dobrze i szybko, <laughs> żebym nie musiała spędzać nad tym nie wiadomo jak długi czas. Dobra. Weźmiemy sobie tyle tych włosów, więc będzie to spora próba dla tego sprzętu. Ale już widzę, że w ogóle powyrywało mi to mega dużo włosów. Powiem Wam, że mimo tych wszystkich e, ustrojstw, które działają fajnie, no nie mogę powiedzieć, że nie. Tak samo myślę, że to e, sprawdzi się. Tak samo sprawdzał mi się ten Dyson. No to chyba i tak zostanę w teamie mm, kręcenia włosów na pasek do szlafroka. <laughs> To jest sposób, który sprawdza mi się najlepiej i myślę, że mimo tych wszystkich gadżetów pozostanę mu wierna. O nie, z tak grubym pasmem sobie chyba raczej nie poradzimy. Nie.
No, chociaż... Dobra, tylko weź te... O, jest. Dobra, zabrało wszystko. Trochę z tym się zeszło. Zaczęły się plątać włosy, więc myślałam, że już nic z tego nie wyjdzie, ale jednak dało radę. I powiem Wam jeszcze, że działa całkiem cicho, znośnie, w sensie można by było jednocześnie i oglądać telewizję, czy tam cokolwiek słuchać podcastu i robić to, bo nie zagłuszałoby. Nie wiem, czy słyszycie, no na pewno trochę słyszycie, ale nie wiem, czy dźwięk z, z kamery nie wyolbrzymia trochę tego, co jest w rzeczywistości. W każdym razie jest naprawdę cichutko. No i dobra, zobaczmy, jak sobie poradziła z tym grubszym pasmem. Potrzymamy jeszcze chwilę, bo też widziałam, że, że tak... Yy, że tak dziewczyny robią, więc ja też tak zrobię. <laughs> Szkoda właśnie, że to nie pika, mogłoby. Ej, no naprawdę radzi to sobie, spoko. Ej, myślę, że to jest git urządzenie. W sensie, no wiecie, nie zakręci to takiego loka komunijnego na pewno. Może też właśnie gdybym miała troszkę um, krótsze włosy, to, to lepiej by sobie radziło, ale tak, żeby końcówki nakręcić? Spoko. Dobra, lecimy dalej. Kolejny. Wygląda naprawdę spoko. No dobra, słuchajcie, mamy to. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. I powiem Wam szczerze, że myślę, że bardzo spoko. W sensie zrobiło mi to fajną fryzurę. No, co prawda trochę to trwało, bo nie wiem ile dokładnie, ale myślę, że no z pół godziny posiedziałam przy tych włosach. Może można szybciej ściągnąć je z tej lokówki. Ja jednak dla pewności potrzymałam trochę dłużej, z tego względu, że moje włosy są długie i są bardzo, bardzo proste i wiem, że, że zaraz po prostu rozprostują się całkiem i szczerze mówiąc bałam się, że wiecie, jak zakręcę tego pierwszego, to zanim dojdę do, do końca, no to te poprzednie już się rozprostują, ale tak się nie wydarzyło i uważam, że fryzura jest naprawdę całkiem spoko. Możecie dać znać, co myślicie, jak Wam się podoba. No ja powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczona i naprawdę zadowolona, kurde. Chociaż no i tak pozostaję teamem kręcenia włosów na pasek od szlafroka, bo do tego nie trzeba ani używać ciepła, ani nie poświęcać na to jakoś bardzo dużo czasu, po prostu na noc sobie to e, robimy i rano mamy piękną fryzurę.
A tutaj no jednak trzeba trochę poczekać, ale jeśli jest taka sytuacja, że no nie ma czasu na, na czekanie, no to, to myślę, że bardzo spoko opcja. Myślę, że powiedziałabym nawet, że lepiej mi się robiło tym włosy niż Dysonem. Co prawda Dyson bardziej oszczędza te włosy, bo robi te loki powietrzem, ale te są zdecydowanie szybciej, także jeśli komuś nie straszna temperatura na jego włosy, to jak najbardziej mogę Wam polecić. Zresztą same widziałyście, widzieliście, że, że fajnie to nakręciło i, i też no nie trwało to jakoś e, bardzo długo. Także co, myślę, że ten sprzęt przeszedł bardzo pozytywnie test. Ja jestem naprawdę bardzo zadowolona z tych włosów i myślę, że na pewno będę tego sprzętu używać w takich nagłych przypadkach, kiedy nie zdążę zrobić sobie na noc loków i będę musiała je nakręcić w inny sposób, więc na pewno mi się to przyda.